Ale potem przyjrzał się rachunkowi i okazało się, że to tylko czterysta pięć batów. Nie wiem, czy do końca zrozumieliście mojego męża, bo chodziło o to w tym wszystkim, że kot zachorował w nocy. W nocy zaczął e, wymiotować i źle się czuć, a dzisiaj jest święto. Jest święto e, właśnie takie, kiedy szkoły są zamknięte, instytucje są zamknięte, no i oczywiście e, banki i tak dalej. Gdzie to zawieźć kota, jak jest święto? Pomyśleliśmy, że zawieziemy go do e, lecznicy schroniska, bo tam jest zawsze otwarte i zawsze przyjmują wszystkie zwierzęta, które na przykład mają wypadek czy się źle czują. Zaraz go tam zobaczyli i od razu mu powiedzieli, że jeżeli tylko zaczną leczyć kota i pomogą mu, to on przestaje być właścicielem, czyli kot przechodzi na schronisko. No więc mój mąż oczywiście przestraszony mówi, że no to jak mamy pomóc kotu, który jest chory i potrzebuje natychmiastowej pomocy. Powiedzieli mu, że jest jeszcze jeden weterynarz, oczywiście zamknięty dzisiaj, bo jest święto, ale że oni do niego zadzwonią i ona, pani doktor, pani doktor? Pani, pani doktor przyjdzie i zobaczy kota. Więc mąż pojechał do lecznicy, czekał tam pod drzwiami dosyć długo, bo to była pora też już jedzenia tajskiego. No ale pani przyszła, otworzyła klinikę. Od razu zbadała kota, czyli wszystkie parametry życiowe, podłączyła kroplówkę, podała lek na przeciwwymiotny. Kot się dobrze czuje na razie. Potrzeba dwudziestu czterech godzin, no ale w każdym razie najważniejsze, że udało się zorganizować szybko pomoc i, i kot na razie czuje się dobrze po powrocie. Wiecie, najgorsze to są właśnie rachunki. Rachunek za weterynarza może przerażać, zwłaszcza jeżeli ktoś tak jak my ma doświadczenie z Anglii, gdzie naprawdę e, takie rachunki potrafiły być wysokie. Ja wysłałam męża do weterynarza z kwotą pięć tysięcy batów, mając nadzieję, że to wystarczy, żeby tego kota uratować. Ale też tutaj siedziałam nerwowo, czekałam, czy, czy to się uda, czy nie, czy będzie trzeba więcej zapłacić. I mój mąż mówi, że tak samo w klinice stał, czekał, aż powiedzą tą kwotę, bo po tym wszystkim, co wykonali, odpowiedzieli na wszystkie pytania i w ogóle wezwanie e, emergency, czyli nie było otwarte, oni przyjechali specjalnie. Obawiał się bardzo tego rachunku. No i jak pierwszy zobaczył, mówi cztery tysiące, mam pięć, no to mi starczy. czterysta pięć batów, kochani, za tak e, profesjonalną wizytę w dzień wolny. Naprawdę niewiarygodne. No ale najważniejsze w tym wszystkim, że kotek dostał pomoc, teraz poszedł odpoczywać i miejmy nadzieję, że jutro poczuje się lepiej.